Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Moi drodzy, dziś mamy scenariusz od Polarnego i to nie byle jaki scenariusz, ponieważ jest to, jak sami widzicie po tytule, epoka lodowcowa w dwa tysiące dwudziestym roku. Jakby ten scenariusz sam Polarny tworzył ponad miesiąc, więc naprawdę możecie zostawić dla niego łapkę w górę i oczywiście jeśli chcecie pobrać całą paczkę, bo tutaj mamy paczkę różnych scenariuszy, to macie link w opisie właśnie do Discorda poświęconemu temu modowi. Macie link w opisie do Discorda, który jest poświęcony całej tej paczce scenariuszy właśnie Polarnego. No i dobra, w ogóle to jest jakby pierwszy odcinek na nowym kompie, więc jest trochę lepiej ogólnie. Znaczy w sumie nie trochę, ale jest o wiele lepiej. I też właśnie planuję zrobić sobie stream ze scenariuszy od widzów. Może już ten pierwszy weekend i potem będziemy jakoś to regularnie robić. Więc jeśli macie jakiś fajny, to możecie podsyłać na moim Discordzie, oczywiście link w opisie. I dobra, możemy zaczynać. Ogólnie ten scenariusz jest, no, widziałem tam jakieś małe rzeczy, to naprawdę tutaj będzie ostro. Powiem wam, że z tego będzie kilka odcinków, bo to jest naprawdę taki duży projekt, że no naprawdę jestem pod wrażeniem, że Polarny umie takie rzeczy robić. A no i w ogóle pięć i pół tysięcy wbiliśmy. No jeszcze mamy pół tysiąca do sześciu tysięcy, a na sześć tysięcy oczywiście wojna widzów, więc fajnie by było to właśnie wbić. I dobra, zaraz powinien się tutaj pojawić scenariusz właśnie, tryb zlodowacenia, czyli ten tryb zlodowacenia, ten tryb zlodowacenia sprawia, że do roku dwa tysiące trzydziestego zamarznie większość ziemi. Po tym czasie lód zacznie się topić, pozostawiając nowe tereny. Czy chcesz to włączyć? Oczywiście włączamy i teraz zaczyna się cała nasza zabawa. Ogólnie też tutaj jakby w samym Age nie da się tego zrobić tak bardzo realistycznie pod względem grafiki i będzie tutaj się pojawiało pustkowie zamiast lodowców, ale oczywiście możemy uznać, że te pustkowia to po prostu będą lodowce. Może jakoś to w montażu tam wam pokażę, żebyście fajnie to zobaczyli, ale raczej wątpię. Dobra, aktywowano. Co zrobić, by przetrwać? Ucieknij swoim państwem do równika. Okej, w tym momencie na świecie będzie chaos, wiele wojen i wiele walk o zajęcie terenu w Ameryce Południowej, Afryce i Indonezji. Powodzenia, okej. Okej. Naukowcy odkryli, że w ciągu dziesięciu lat osiemdziesiąt procent naszej planety zostanie pokryta lodem. Jedyny sposób, aby przetrwać, to ewakuacja w stronę równika. Faza pierwsza, okej. I mamy tutaj w takim razie już pierwszy tutaj właśnie pustkowia, okej. Czyli tu mamy lodowca właśnie, już na Islandii jest, tutaj na przykład w Ameryce Północnej też jest. Okej, to też jest taka faza spokojna, nie jest aż tak źle, ale no mamy problem, bo trzeba gdzieś uciec. Widzimy, że na, na górach też mamy jakieś lodowce, okej. Na Alpach tutaj też mamy. Okej, więc na równika musimy albo iść do Ameryki Południowej, albo do Afryki, lub tutaj jeszcze mamy Azję. No w sumie, jak mam być szczery, ja bym chyba poleciał do Ameryki Południowej. To jakaś, jakiś Surinam, tutaj Gujana, coś takiego. No myślę, że tak zrobimy, bo tutaj trzeba jednak się zabezpieczyć. W takim razie zróbmy tutaj sobie troszeczkę jednostek i tam zaraz polecimy. No bo trzeba się śpieszyć, a raczej wątpię, żebyśmy przetrwali właśnie tutaj u nas. Więc dobrze, robimy w takim razie te jednostki. Lecimy sobie tutaj.
I zobaczymy, jak to zaraz wyjdzie. Okej, no prawie sto tysięcy powinno wystarczyć, więc od razu to wysyłamy oczywiście do Ameryki Południowej. No, na, na razie tutaj wyślijmy, zobaczymy za chwilę, jak tutaj się uda z tego zrobić, bo nie chcę nic mówić, ale jak tutaj sobie spojrzymy, już jakieś wojny pierwsze są. Okej, Syria kontra wolna armia Syrii, okej. Okay. Jakaś wojna domowa, okej, no to tutaj się tym nie przejmujemy. No i trzeba tam właśnie się osiedlić, bo kurde, w Afryce może być trochę przypał, bo tutaj jednak jest no sporo silniejszych państw. Też jak, zając życie, jak wejdę do Afryki, to zaraz wszystkie państwa będą je atakowały, więc no tutaj chyba to nie będzie dobry pomysł. A tutaj w Ameryce to ale nie licząc Brazylii, to chyba nic tutaj nie szkodzi. No Brazylia jest mniej więcej troszeczkę lepsza od nas, więc nawet jeśli nas atakuje, to jakoś może sobie poradzimy, zobaczymy później. Ale teraz trzeba tutaj skolonizować sobie kawałek terenów, bo może być zaraz problem. Okej, mamy w ogóle naszych sojuszników tutaj, bo mamy tutaj właśnie grupę wyszehradzką, ale to już nieważne w sumie, to już ich możemy olać w sumie. I dobra, w takim razie Surinam polećmy sobie jako pierwszy. Zobaczmy tutaj, no oczywiście udało się, więc to bez problemu się udało. Lecimy dalej. No i tutaj raczej będzie też bez problemów żadnych. Pyk, polećmy sobie w ten sposób. I jak mam być szczery, ja bym poleciał nad sobie jeszcze dalej w sumie, bo mamy teraz jakieś tereny, ale no przydałoby się tutaj jakąś Gujanę jeszcze sobie wziąć. Też równik w sumie dokładnie tutaj przychodzi, więc jesteśmy, jesteśmy blisko równika, raczej powinno starczyć. No ale też do Brazylii raczej nie wejdziemy, więc to tutaj raczej nie ma co kombinować. Myślę właśnie, że sobie pójdziemy tutaj bardziej na zachód, w stronę Wenezueli i Kolumbii. Okej, w takim razie od razu lecimy tutaj sobie z Gujaną. Też nie powinno być żadnych problemów oczywiście. Okej, pyk, pyk, pyk. Mamy kilka prowincji zdobytych. Lecimy dalej. No i tutaj już bez problemów się wszystko udało. Teraz trzeba jeszcze zrobić asymilację, no to jest trochę problem, ale okej, no to zaraz ogarniemy. Okej, z tego co wiem, fazy są co dwa lata chyba. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc jeszcze chyba zostało nam kawałek, w sumie pół roku w grze do następnej fazy. No zobaczymy, ciekawe, mnie ciekawi, która faza dopiero dotrze do nas, bo na pewno taka będzie. Nie wiem która, ale no trzeba tutaj się szykować. W ogóle widzimy, że Wenezuela ma jakieś problemy chyba. Możliwe, że... Okej, chyba wiem, bo z tego co wiem, coś tam Polary mi wspominał właśnie, że w Wenezueli jest ta ich taka wysoka inflacja, tam hiperinflacja, ponieważ to mają, więc... E, Okej, no to można ich chyba z łatwością przejąć. Zawsze będą jakieś tereny, które jak zasymilujemy, no to nie oszukujmy się, będą całkiem dobre. W takim razie wypowiem im tutaj wojnę. Zobaczymy, czy będą jakieś jednostki w ogóle mieli, bo mogą nie mieć w sumie. Tak mi się przynajmniej będzie wydawało, że nic nie będą mieli, bo no jednak z taką inflacją pewnie mają strasznie mało pieniędzy w swoim tutaj państwie. No i z tego co widzimy, to chyba właśnie tutaj niczego nie spotkamy. Więc zaraz szybko tutaj sobie przejmujemy i zaraz zobaczymy, jak będzie kolejna faza.
O, jakieś jednostki mieli, dwadzieścia siedem, no to nie jest dużo, ale zawsze coś. Okej, przeliśmy sobie wszystko, no. Nasza Polska tutaj powoli się osiedla, nad, no bardzo dobrze tutaj się dzieje. I mamy już grudzień, więc teoretycznie zaraz będzie kolejna faza, tutaj w ogóle, o kurde. Ukraina została tutaj rozebrana. No w sumie mogłem w tym uczestniczyć, ale już za późno. No więc dobra. W takim razie mamy tutaj Wenezuelę. Oczywiście teraz trzeba wszystko zasymilować. I potem w sumie zobaczymy. No póki co Kolumbii chyba nie będę atakował, bo jest dosyć silna. Zobaczymy później. A też tutaj Wenezueli w ogóle nie mogę wziąć wszystkiego. No to z tych prowincji sobie chyba zrezygnuję, bo te tutaj są o wiele lepsze. Nie ma co brać takich słabszych. Lepiej wziąć te lepsze oczywiście. Okej, coś takiego. No myślę, że będzie spoko. Mieliśmy tak na tej północno Wenezuelę. Ale i tak będzie trzeba ich potem dobić, żeby tutaj do Kolumbii dostać dostęp, więc trochę tej roboty jeszcze będzie. Ale dobra, w takim razie to wszystko sobie tutaj wycofamy i zaraz ogarniemy całą tutaj asymilację. Okej, wiadomości. Zamarza coraz większa część naszej planety. Nadchodzi druga faza. Najprawdopodobniej zamarznięciu ulegną wszystkie tereny bliskie biegunom. Okej, no to niezbyt dobrze. Sami zobaczmy teraz tutaj, co się wydarzyło. No to już powoli nawet do Skandynawii. Islandia już jest cała zamarznięta. Grenlandia tak samo. No nie jest dobrze, tutaj wszystko powoli zamarza. No się jeszcze jakoś tam się trzyma, ale no jest ciężko. Alaska też tak samo. No Syberia tak samo. Nie jest zbyt dobrze. Ale no tutaj jeszcze do nas dosyć daleko, więc nie jest tak najgorzej. Myślę, że tutaj możemy sobie polecieć dalej. O, w ogóle to jest prowincja o nazwie Polska. Nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy może takie są prowincje na rzeczywiście w Wenezueli. Znaczy, z tego co wiem, to chyba jak prowincja nie ma żadnego miasta, to się chyba nazywa tak jak jest państwo. Więc może dlatego to się nazywa Polska, bo miasta tutaj żadnego nie ma, więc pewnie tak. I dobra, tutaj się udało wszystko ogarnąć. Mamy jeszcze sporo jednostek, no na pewno mamy tyle, że nam starczy na długo, długo czasu. Mamy w ogóle tutaj jakiegoś francuskiego... Nie, w ogóle mamy Gujanę francuską, która no w sumie niby wasal, ale można było ją podbić, chociaż kurde, no może być to ryzykowne troszeczkę. Chyba bym sobie tutaj odpuścił to wszystko. Ale teraz, z tego co widzimy, no zbytnio tutaj się nic nie dzieje, więc ja bym w sumie tutaj się przygotował na drugi tutaj raz z Wenezuelą. Też to jeszcze dwadzieścia dziewięć tur, więc no trochę tego czasu minie, ale okej, niech będzie. W takim razie tutaj się przygotuję po prostu na wojnę. Jak już minie te trzydzieści tur, to po prostu ich zaatakujemy. Okej, tymczasem tutaj sobie zrobię taki mały pobór, troszeczkę większy właśnie do tej wojny, bo potem jak będę chciał policzyć Kolumbię, to, to raczej to będzie potrzebne, więc niech będzie, tutaj właśnie sobie dorobię pięćdziesiąt tysięcy, powinno starczyć, od razu to wysyłam. Teraz mam trochę balans na minusie, ale jak zaraz tutaj zacznę sobie wojnę, to powinno to się wszystko ogarnąć. Okej, mamy tutaj już rozejm z nimi, ale szczerze mówiąc, ten tutaj poleciał sobie trochę inaczej i zaatakował właśnie tymi noskami tutaj w Kolumbię, bo szczerze mówiąc, to chyba będzie bardziej opłacalne niż tutaj właśnie stanie na Wenezueli, niż stanie na Wenezueli, więc polecę tutaj sobie właśnie w Kolumbię i spróbuję tutaj ogarnąć to wszystko. Okej, co tu się dzieje? Nasza niepodległość jest gwarantowana przez... Okej. Tu coś się wydarzyło właśnie, jakieś tutaj dziwne rzeczy.
Aha, czyli tutaj po prostu straciliśmy to. Chyba, z tego co mi się wydaje. Czy nie mam pojęcia, co tu się dzieje, ale spoko, też tutaj widzimy, że jest jakaś wojna znowu. Indie kontra Chiny, gdzie no tutaj w sumie Himalajy są całe zamarznięte. Ale okej, no zobaczymy w sumie, co się wydarzy. No już mamy prawie, mamy drugi listopad, więc zaraz będzie kolejna faza z tego, co mi się wydaje. W takim razie przejmuję szybko to Kolumbię, bo nie ma zbytnio czasu do stracenia. Okej, mam teraz bardzo mało pieniędzy, więc teraz sobie pozwolę zaatakować też Wenezuelę, ponieważ no muszę tutaj zdobyć trochę terenów, znaczy nie terenów, tylko po prostu te jednostki muszę tutaj sobie wysłać, bo tutaj mieli jakieś dziewięć tysięcy w Kolumbii samej, więc to już może być trochę mały problem. W takim razie myślę, że to całe wsparcie już może ruszyć, jakoś to ogarniemy. Okej, tymczasem za turę, dosłownie jedną turę, będziemy mieli kolejną tutaj fazę. No, zobaczymy jak to będzie. Miejmy nadzieję, że tym razem tutaj się nic nie stanie poważnego. Chociaż no, obstawiam, że coś się stanie rzeczywiście, bo to jednak na tym polega w sumie cały scenariusz. Ale dobra, lecimy tutaj dalej. Niech będzie i tak. Proszę bardzo, i Kolumbia jest przejmowana. Okej, faza trzecia. Dalsze rozprzestrzenianie się lodu po tej fazie. Nie będzie już szans dla przetrwania polskiego narodu. Okej. Czy mi się wydaje, czy tutaj naprawdę przyjdzie coś kolejnego? Okej, dobra, jeszcze nie jest tak źle. Ale to już wjechało mocno. To już wjechało naprawdę mocno. Bo Szwecja tutaj w ogóle ledwo istnieje. Estonia tak samo, no to już podchodzi to blisko pod Polskę. Ja myślę, że następna ta faza już może nas pokonać do końca. Widzimy nawet, że z południa już przychodzi to powoli. Nawet do Australii, do Nowa Zelandia też jest w ogóle cała zrobita, zrobiona. Znaczy, w sumie to jest nieodkryte, więc może i nie jest. No cóż, nie wiem, raczej się nie dowiem za szybko. Ale to też właśnie mamy w Ameryce Południowej, które to powoli tutaj sobie do nas idzie. Ale raczej nie dojdzie, bo tutaj mamy równik, więc powinno być wszystko git. A też Kanada tutaj w ogóle prawie cała zjedzona. O mój Boże, okej, no teraz idzie naprawdę sporo. No zobaczymy, jaka będzie następna faza, bo no tutaj naprawdę może się jeszcze sporo wydarzyć. Okej, tymczasem lecimy tutaj sobie dalej. Trzeba to wszystko przejąć, bo mamy mało pieniędzy. Chciałem się pozbyć wojska, ale nie mogę się go pozbyć, póki sobie tego wszystkiego nie przejmiemy. Więc proszę dajcie mi to wszystko przejąć, bo może być problem. W sumie też asymilacji nie zrobię, więc rzeczywiście może być niezbyt ciekawie. Okej, lecimy sobie dalej. No już praktycznie cała Kolumbia jest zrobiona. Też tutaj mamy właśnie równik w tym miejscu, więc można powiedzieć, że jesteśmy dosłownie na równiku. Co prawda raczej i tak nasze tutaj tereny właśnie w Ameryce Południowej będą wszystkie bezpieczne od tego zlodowacenia. Ale cóż, przekonam się o tym za chwilę. A tymczasem usunę sobie dosłownie wszystkie moje jednostki. Znaczy może nie wszystkie, ale po prostu taką ilość, żebym mógł tutaj sobie na spokojnie zarobić pieniądze na wszystko. Też póki co nie będę tutaj przyjmował żadnych pokoi, po prostu postaram się uzbierać pieniądze. Po to tak robię, żeby nie mieć potem buntów. W ogóle właśnie usunąłem większość i z tego co jest dalej nic nie zarabiam praktycznie.
Yy, czemu? No, mam dalej dużo wojska. Okej, już się udało tutaj opanować mniej więcej, mamy dosyć małe zarobki. Ale okej, to jeszcze troszeczkę usuniemy tego i powinno być trochę lepiej. Nie no, w sumie jest tego naprawdę bardzo mało. To nie wiem w sumie czemu, bo wcześniej mieliśmy trochę tego więcej, ale może zaraz się to naprawi wszystko. No, przekonamy się o tym za chwilę w sumie. Okej, a tymczasem kiedy tutaj właśnie sobie naprawiam mój kryzys, y, dzieje się za chwilę kolejna tutaj faza. No, powiem, że może być ciężko. O nie, teraz zaczyna się jeszcze to właśnie, że oni będą tutaj wysyłać pokoje, więc muszę to wszystko odrzucać. Chociaż już powoli tutaj zarabiam trochę lepiej, więc nie jest może najgorzej. I też, no właśnie, jak ta faza teraz przejmie nam właśnie Polskę, to też może być dosyć ciężko. Więc tutaj obstawiam, że naprawdę y, możemy trochę się źle wpakować zaraz, po prostu w złą sytuację. Ale już tutaj powoli zarabiam pieniądze, już mamy prawie na plusie, więc nie jest najgorzej. A też tutaj, no, czwarta faza będzie za moment. Więc dobra, to jeszcze natura w sumie i mamy już na plusie, to okej, podpiszę teraz może z Wenezuelą po prostu. I weźmy tutaj sobie w sumie prawie wszystko, może coś takiego. Zostawmy im tutaj kwadracik, chociaż nie, dobra, weźmy wszystko. Już niech będzie, skoro tak bierzemy, to weźmy wszystko. Z Kolumbią jeszcze może tutaj sobie poczekamy chwileczkę i to zrobimy za chwilę. Okej, nie będzie teraz Kolumbię też tutaj przyjmiemy sobie. Okej, mogę wziąć wszystko i to bardzo w sumie fajnie. Mamy faza czwarta. Stacja zamarza, okej, czyli nasza stacja tutaj właśnie dodawała nam wiadomości i właśnie zamarzła. Mamy fazę czwartą i teraz tutaj troszeczkę tego pewnie dużo zamarzło. Zobaczmy sami. O mój Boże, co tu się wydarzyło w ogóle? No U S A tutaj w ogóle prawie znikło z powierzchni, tak samo tutaj kawałek Meksyku. Peru tutaj w ogóle, o mój Boże, to jest już jest prawie pod naszymi granicami. O kurde, to jest naprawdę dosyć ciekawa sytuacja. Ale co gorsze, właśnie przejęło nam połowę Polski. Zresztą Polany w ogóle mi mówił, że to nie jest bez powodu taka granica, bo no właśnie to ty, czytał sobie tam jakieś rzeczy i właśnie mówił, że to jest jakaś tam koryto Wisły, którym właśnie to ten lodowiec jakby był kiedyś. I tutaj jest tak samo, więc no dosyć ciekawie. Chiny też tutaj w ogóle prawie całe są pozbawione wszystkiego. Afryka w większości jeszcze żyje sobie. Też Australia tutaj właśnie oprócz pustyń została też tutaj już objęta lodem, więc no nie jest zbyt ciekawie. Chociaż tutaj mamy jakieś tereny, ale muszę to wszystko zasymilować, bo może być zaraz z tym problem. Okej, więc straciliśmy teraz też sporo zarobków, bo zarabiamy jakoś dwa razy mniej. No, nie jest zbyt dobrze. Mamy jakąś wojnę w ogóle z Haiti, serio Haiti. Jakby, czemu mi to robicie w ogóle? Ja teraz nie mam w ogóle jednostek, a nie chcę też tworzyć, więc mam nadzieję, że... Okej, leci właśnie desancik gdzieś tutaj. Yy, może uda się to ogarnąć. Okej, załóżmy, że poleci tutaj, więc tutaj stworzy jednostki. Okej, leci tutaj, więc uda się to obronić. Dalej zróbmy sobie asymilację, bo to jest najważniejsze. Okej, już większość ogarnąłem, więc jest dobrze. No Haiti on dalej z nami wojnę, ale spróbujmy może jej się pozbyć po prostu. Okej, no nie przyjęli tego, dobra, niech będzie tak. W ogóle Meksyk tej walczy ze Stanami Zjednoczonymi. Co tu się dzieje w ogóle?
Okej, no niech będzie. W ogóle tutaj, no nasz tutaj sojusz w ogóle istnieje dalej. Trzyma się w sumie całkiem dobrze, więc nie jest jakoś najgorzej. Ale dobra, skupmy się na naszej tutaj sytuacji, która nie wygląda zbyt kolorowo. No, kurde, Haiti znowu tutaj leci w ogóle. Czy nie mogą przestać w ogóle? Halo, przestańcie może. Okej, dzięki. Okej, teoretycznie już właśnie się udało tutaj wszystko ogarnąć, ale... O kurde, dobra, bo tutaj nie zauważyłem tego, że właśnie się wbijają, ale dobra, to szybko ogarniemy tutaj jednostki jakieś, więc jest dobrze. W sumie możemy nawet polecieć tutaj z kontratakiem od razu i po prostu wejść do nich desancikiem, bo w sumie jak atakują, to no, po pokażmy im, co my potrafimy. Dobra, więc lecimy od razu tutaj na Haiti. Może nawet uda za pierwszym razem to zrobić. O kurczę, mamy fazę piątą. Ej, czy jak to była faza czwarta? Okej, okej. Niech będzie, faza piąta i zobaczmy, co tu się właśnie wydarzyło. Okej, trochę wczytuję tego. O kurde, bele. No, nawet i mi zabrało sporo terenów, to jest dosyć ciekawe. Ale no, oprócz tej Ameryki Południowej zobaczmy może inne tereny. Tutaj tak samo w sumie. Oprócz tutaj terenów tutaj dookoła Zatoki Meksykańskiej, to średnio tutaj w ogóle co jest w Ameryce Północnej. W Europie, okej, okej. Co tu się w ogóle wydarzyło? Jak widzimy, nie dość, że mamy tutaj praktycznie no, całą Europę zdjętą. Mamy tutaj, nie wiem, kawałek Francji, Hiszpanii, tutaj jakieś Włochy, Grecja, Turcja. A tak oprócz tego to tutaj praktycznie niczego nie ma. Też w ogóle prawie cała Sahara znikła. To też jest bardzo ciekawe. A tutaj w ogóle, o, przytrosy kawałek Tunezji. W sumie tutaj oni nawet nie mają wyjścia stąd teraz, więc trochę mają tutaj przypał. I też R P A zniknęło totalnie z ziemi. Australia tak samo. Tutaj w ogóle, no Chiny też prawie całe zniknęły. A tutaj tym, o, Tadżykistan tutaj sobie przetrwał też. Okej, okej, niech będzie. No powiem wam, że naprawdę tutaj to wygląda dosyć epicko, że tyle tego zniknęło. Ale co najlepsze, że tak naprawdę za chwilę to wszystko będzie odmarzało. Więc zobaczymy, co tam się też wydarzy. Ale dobra, tutaj ogarniemy może to wojnę z Haiti, bo trochę mnie tutaj wkurzyli tym, co robią. Okej, widzę, że nawet się nie dało ich przejąć. No to stwórzmy tutaj sobie jakiś inny porcik i zaraz ich zaatakujemy. No trochę szkoda tych kilku prowincji, tym bardziej, że to mogło się w sumie przydać. Ale niech już tak będzie. W sumie ja się nie obrażę. Skończmy tylko sobie z tym Haiti, bo trochę już tutaj mnie denerwują. Okej, pyk, udało się. Proszę bardzo, mamy to. I teraz możemy sobie zro- nic zrobić nad wasala. W sumie czemu nie? Okej, niech będzie wasal. I pyk, mamy wasala. No, może się przyda. Okej, też teoretycznie tutaj możemy sobie na przykład przejąć Surinam Gujanę francuską, bo teraz Francja jest na tyle słaba, że raczej nam nic nie zrobi, więc i też to zróbmy w sumie. Proszę bardzo, byśmy, byśmy sobie wjechali właśnie. Okej, czekajcie, przygotowanie do wojny, nie. Powiedz wojnę, niech będzie. I sobie wjeżdżamy, proszę bardzo, pyk, okej. Aha, oni tutaj w ogóle prawie to... Co jest, ty? Oni są za silni chyba. Ej, dobra, bo tego się nie spodziewałem, że będą aż tak silni. Co tu się dzieje w ogóle?
No okej, okej, okej. Francja też wypowiedziała wojnę w ogóle. Tej Francja też ma też jakieś wojny inne. Z Hiszpanią. Okej, tutaj w ogóle Monako też ma jakąś wojnę. Okej, no tutaj jest jak jakaś walka o teren w ogóle totalnie ostra. Tej Portugalia w sumie jedyna nie walczy. Najgorsze jest to, że tutaj tak naprawdę wszyscy moi sojusznicy w ogóle zostali zmiecieni z powierzchni ziemi. Trochę szkoda, no ale co z tym zrobimy? No nic z tym nie zrobimy. Okej, no to w takim razie tutaj ogarnijmy ten Surinam, Gujanę, Boże, już mi się myli wszystko. Kurde, co jest? Oni mają jakoś strasznie dużo jednostek w ogóle. O kurde, co jest, ty? No nie mogę. Jeszcze więcej tutaj mamy wojen teraz przez to wszystko. No, chociaż jak na to patrzę, to są jakieś poważne wojny, bo tu mamy Monako, Francję, mamy jakieś Polinezja Francuska, okej, no trochę tego jest, ale raczej sobie to ogarniemy, więc nie będzie problemu. Okej, wejdźmy tutaj sobie na poważnie, tak już po prostu, żeby to przejąć. Okej, mamy tutaj te wojny wszystkie, pyk, wjeżdżamy sobie. I spróbujmy teraz sobie wziąć sojusz już, znaczy pokój, zobaczymy, czy to się uda w ogóle. O, udało się, okej, no to jednak nie mamy tylu wojen, jest wszystko w porządku. Dobra, więc teraz tutaj trzeba zrobić tylko asymilację. Pyk, mamy asymilację zrobioną i już jest wszystko w porządku, dlatego w sumie możemy zrobić asymilację tego w sumie, ale nie wiem, czy to ma aż taki duży sens. No w sumie niech będzie. Dobra, weźmy sobie pyk, dobra. No i teraz, no kurde, mnie ciekawi, co się wydarzy potem, już po tym zlodowaceniu. Bo nie wiem, czy będzie teraz jeszcze kolejna faza. Mamy tutaj dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Więc teoretycznie mamy to jeszcze rok do końca tego wszystkiego. Więc zobaczymy, jak to się wszystko wydarzy. No, poczekajmy tutaj sobie właśnie do tego dwa tysiące trzydziestego i zobaczymy, co by się wtedy mogło stać. Okej, Zambia mi tutaj wypowiedziała wojnę w ogóle, Zambia. Co wy robicie, Zambia? Nawet nie macie dostępu do morza w ogóle. Co wy tutaj kombinujecie? No nie, nie wiem. Ja może nie będę tutaj atakował, bo nie ma zbytnio po co chyba. Ale dobra, zobaczmy tutaj sobie jeszcze chwila. I mamy dosłownie za sekundę rok dwa tysiące trzydziesty, okej. I się za bardzo nic to nie wydarzyło jeszcze. Okej, ale moi drodzy, w ogóle, zanim sobie w ogóle pójdziemy dalej, to odcinek sobie właśnie skończymy. Pójdziemy ogólnie to wszystko na dwa odcinki i w następnym odcinku będziemy właśnie sobie kolonizować tereny na nowo w ogóle po tej całej epoce lodowcowej, bo znaczy się po prostu to się stanie wszystko w wakacje, czy tam po prostu w lato, więc w gierce za trzy miesiące. W takim razie oczywiście widzimy się na w kolejnym odcinku, więc elo i, i, i siema.